Witam wszystkich ser- bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek jest poświęcony grze Tell Me Why. I tutaj od razu minus do tej gry, ponieważ e, nie jest, a niestety e, nie ma spolszczenia. Jeżeli gdzieś możecie dostać to spolszczenie, po prostu e, sobie zdobądźcie. Jeżeli nie i umiecie angielski, po prostu sobie zagrajcie. Jest wspaniałą grą. Nie jest to gra akcji, od razu podkreślam. Nie jest to tak jak w e, Tell, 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 Tell Games, gdzie mieliśmy e, odrobinę akcji, tak, w tych grach. E, tutaj nie ma akcji w ogóle. Jest to bardzo powolna gra i jest ona o dwojgu rodzeństwa, z których e, jedno z nich, są to bliźnięta, i jedno z nich jest osobą trans i przeszło tranzycję, przechodzi tranzycję, przepraszam. E, jeszcze e, kilka miesięcy do przodu i będzie miała, miała ta osoba operację e, i będzie w, w pełni osobą trans e, i w pełni mężczyzną. Jest to gra o problemach, które były w przeszłości i które sprawiły to, co się teraz dzieje. Czyli zaczynając, <clears throat> gra zaczyna się od, od pewnego momentu w pokojach. Teraz już przeszedłem od razu do podróży na statek
Hey, it's me. Yep,
It's so weird being back on this boat.
i po prostu gra jest wspaniała. Pod względem graficznym, dźwięków, muzycznie, wspaniale zrobiona. Reakcje ludzi są mieszane, tak? Czyli na przykład jeżeli pogadamy sobie z tym osobnikiem, on e, nie wie, nie, roz, nie będzie rozumiał, co to jest e, osoba trans i będzie zdziwiony, e, kiedy, kiedy mu zadamy to pytanie. Z kolei jeżeli się popatrzymy na przyrodę, otaczające drzewa i tak dalej, ślicznie to jest zrobione. Ślicznie. E, jest bardzo duży nacisk na detale w tej grze, czyli na przykład jeżeli rozmawiamy, to widzimy parę z ust e, wylatującą. Kiedy podejdziemy do samochodu, który jechał, będzie się pokazywać e, e, ciepło wylatujące z przodu samochodu. Jest po prostu bardzo duży nacisk na detale. Z kolei jest masa rzeczy, które e, masa rzeczy, które są e, e, tutaj e, takimi ogromnymi sekretami, e, moim zdaniem, i będzie druga część, moim zdaniem. Bo jest bardzo dużo, na sam koniec gry, kiedy przeszedłem już grę, e, jest bardzo dużo niewiadomych i reakcje ludzi są bardzo, bardzo dziwne i to, jak pamiętamy nasze dzieciństwo, e, możemy oczywiście wybierać, jak, jak pamiętamy, czyli jest, jest tam e, mały, mały nacisk na detale w tym kontekście też. Także e, jeżeli, jeżeli chcemy sobie <clears throat> do, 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 dołączmy do naszej siostry. Tylko
Hey again.
Fancy meeting you here.
ja tego nie zrobiłem na początku, w pierwszym, pierwszym przejściu.
You know, since there's no electricity at the house, we should totally make a campfire.
Hmm.
Ooh, yes!
Mm, I can already smell the gooey marshmallows and warm chocolate.
Clear sky full of stars overhead, the wail of a loon resonating on the empty lake.
All right, Wordsworth.
Hey, that's a compliment.
Jedno co jest, jak jesteśmy na tym statku, mamy czas, bo jest, po prostu jest to łódka, łódź, na której płyniemy i e, jest ona w realnym czasie, czyli mamy czas na to, zanim dopłyniemy do wybrzeża <clears throat> i po prostu będziemy musieli wysiadać. E, dlatego jeżeli sobie pogadamy, możemy sobie pogadać z innymi ludźmi, tak? Albo możemy od razu wcisnąć.
I think I'm gonna sit in the car for the rest of the ride.
You sure? It's way more interesting out here. Smells better, too.
Dobra. Czyli mamy, może, możemy wybierać, możemy wybierać różne opcje.
You're right, I'll stay on deck.
Pogadać z, os- z osobami. Sam początek gry jest bardzo powolny. Później troszeczkę przyspiesza, ale nie jest to nic z gier Tell Me Why, tak? Przy których była akcja. Tutaj po prostu tego nie ma.
There's nothing like the open air.
Hey, you send your application to Denali yet?
Uh, not yet. I need way more experience.
You're not applying to run the entire national park. They've got to have something entry level, right?
Yeah, but I've done no internships, no volunteer work. They probably get hundreds of applicants, and I've got nothing to show.
Come on, you don't know that. Doesn't hurt to try.
Hey, didn't we used to swim off that dock? Wait, no, that was Umberlee.
Oh, uh, they pulled that one out.
What? No. Man, so many good memories.
Of pushing me into the lake?
The neighbor kid was the one who pushed you in all the time.
Yeah.
What's he up to?
Bobby? I, uh, kinda dated him.
No way.
Yeah. I always seem to attract the assholes. Another reason why I'm not dating right now.
Cannery's still going strong, huh?
Not sure what people would do around here if it weren't.
Damn. I watched the cell footage you sent me, but seeing it for real is wild.
Yeah, it was terrible. You could smell the smoke all the way over in Delos Crossing.
Two years later, and they haven't cleaned it up at all?
Company went under after, and surprise, no one else is eager to take it on.
Someone died, right?
Yeah, it was a crazy day.
No, tutaj dopływamy już do wybrzeża i jest to sam początek gry, tak jak podkreślałem. Mamy jakaś łódź w przysz- z dala, kiedy widzę. Też płynie, płynie sobie. O. Jest to bardzo małe miasteczko i reakcje ludzi na, na to, że e, Tyler jest osobą trans, są mikso, takie zmiksowane. Nie ma, nie ma nienawiści, ale jest na przykład e, zdziwienie, tak? Nierozumienie nazw, <laughs> co to znaczy osoba trans, albo, e, albo jest po prostu indoktrynacja religijna e, z jednej strony u jednej osoby ukazująca się. No i my już jesteśmy przy wybrzeżu i będziemy sobie wysiadać z tej łódki.
Hey, we're here.
Wyjeżdżać.
Shall we?
Let's go.
Back to the car, Ronan.
Dobra. No. Tutaj będą odkrywać w tym, w tej grze odkrywamy przeszłość, naszą przeszłość, bo jako dzieci nie pamiętali zbyt wiele. Teraz jako osoby dorosłe mają szansę na to, aby, aby powrócić do tych e, wspomnień i zapamiętać je z odmiennymi e, nastawieniami, <clears throat> nastawieniami. Ale bo, bo, bo jest to rodzeństwo, ale odmiennie pamiętają rzeczy. Jest to bardzo logicznie, fajnie zrobione. E, I my decydujemy, które wspomnienia i jak mamy zapamiętać. No, jest to dosyć fajne.
Posłuchajcie tego. <laughs> Ciepło z tego samochodu. No po prostu zrealizowali to wspaniale. To, to nacisk na detale jest duży. Okej. Tam sterowaliśmy Tylerem, teraz będziemy chyba sterować nią, z tego co pamiętam. Czy dalej Tylerem, nie pamiętam. Okej. No.
Wow. It's basically exactly like I remember it. Only faded.
Dobra, pominijmy to. Okej, pominijmy sobie to, ten szczegół. E,
After you.
ja oczywiście jako e, Explorer <laughs> e, zawsze eksplorowałem sobie, tak? Czyli wychodziłem, zmieniałem, <laughs> co tylko można, zwiedzałem. Zanim, zanim przechodzę do, do innych etapów, sprawdzam różne e, zakamarki, tak? I są tu ukryte detale, o których się dowiadujemy później. Dosyć, dosyć fajne, dosyć fajne. E, to jest? No. W każdym razie <clears throat> gra... E, grać będziemy obydwojgiem charakterów, ale z, po prostu zmieniamy, e, zmieniamy to nie my, ale gra zmienia, kim gramy. W każdym, w każdej e, jakiejś, jakiejś sytuacji. Nie, na sam koniec gry jest coś takiego, że e,
Maybe we should go check inside.
na sam koniec gry jest, jest to, że zmieniamy zakończenie gry. Ogólnie od naszej, decy- naszej decyzji. Czyli jest, jest, mamy jakiś wpływ na to. Tak jak to było w grach w Tell, Tell, Telltale Games. Czyli mieliśmy niewie, niewielko, niewielką szansę na to, aby coś, coś zrobić.
Hey, let's go see if our beaver friends are still hanging around.
Um, no beavers.
Too bad. A picture of him would have helped with the sale.
Yeah, city people love cute furry animals.
Teeming with wildlife, but not the kind that eats the insulation.
Full of unique psychotic memories.
Comes pre-haunted, so you can live out your paranormal investigator fantasy.
Yep.
<laughs> Yep.
We should do this for a living.
Yes. Yes, we should.
I <clears throat> jeżeli się przypatrzycie e, na samo sedno tej gry, czyli sam, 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 sam ten morał z tej gry, e, jest to po prostu nauka. E, I szkoda, że nie jest w języku polskim, bo moglibyśmy to pokazać ogromnej, przekazać to ogromnej ilości ludzi. Jak na razie tego nie ma. Dlaczego? Dlatego to jest to smutne, niestety. I dla osób, które znają angielski, powinny sobie w tą grę zagrać, powinny pokazać osobom innym, które znają angielski, albo przyczynić się do spolszczenia. E, Jest to bardzo, bardzo zawiła historia tych obojga e, ludzi i bardzo smutna, tak? Kiedy odkrywamy te kolejne sekrety tych obojgu e, głównych bohaterów, e, po prostu zmieniamy, zmieniamy nasze nastawienie do, do otaczających nas osób także. Czyli każdy, każdy sekret, który odkryjemy, może wpłynąć na naszą, e, e, na nasze nastawienie do osób, które, trzecich, tak? Czyli które miały wpływ na to, kim teraz jesteśmy. Fajnie to zrobione, moim zdaniem. Pięknie, pięknie, pięknie zrobili, zrobili animacje, pięknie, piękne dźwięki są, muzycznie jest pięknie zrobiona. E, porusza tematy L G B T Q plus, które są bardzo ważne. E, wyjaśnia, co to jest osoba trans, przeżycia tej osoby.
Maybe we should go check inside.
I jest, jest, jest to taka lektura, moim zdaniem.
The lake isn't completely frozen here yet.
E, I jest to, jak to podkreślam, nauka. Po prostu pokazuje nam przeżycia osób, które przechodzą właśnie tranzycję i stają się tym, kim zawsze chciały być. Pokażę tylko jeden <laughs> sekret. Gdzie ten sekret był? Zaraz sobie przypomnę. To było... A, tutaj, tak. Zrozumiecie to, jak będziecie przechodzić ten, ten moment tutaj, w tym, w tym punkcie. Jest smutne, ale jest to punkt, przy którym, przy o którym możecie, możecie, możecie go poznać, tą historię, jeżeli ją odkryjecie, tak? No. Jest tu kilka, kilka takich rzeczy, e, które są ważne. Ślady. <laughs> Proszę bardzo. Zostawiam ślady na śniegu, no. <laughs>
Maybe we should go check inside.
Sa-, same, same, same takie drobiazgi przyczyniają się do tego, że ta gra wygląda pięknie. I bardzo, bardzo polecam. E, jeżeli jesteście, e, znacie kogoś, który, kto, kto by chciał z wami zagrać i wspólnie możecie grać, jest to też fajne.
You need a break already, Ronan?
No, just sitting, enjoying the view.
Dobra. Na tym zakończymy. Dlatego nie chcę, nie chcę zdradzać szczegółów, bo po prostu jest to zbyt, zbyt e, emocjonalna podróż, na którą powinny się osoby wszystkie e, poznające osoby trans, osoby, e, bo porusza to także problem lesbijek, gejów. E, także jeżeli, jeżeli, jeżeli chcecie tą podróż poznać tę osobę, przeżycia tej osoby trans jest naprawdę wspaniałe. Moim zdaniem jest to taka obowiązkowa lektura, <laughs> ujmę to tak, na półce osób, które na przykład są trans i chcą, chcą poznać, co, co osoby inne myślą. <sighs> Także polecam jeszcze raz, zagrajcie i miłego dnia.